Ale dzieci także jeszcze robiły najpiękniejszą bombkę, która stroi nasze choin-, stroją nasze choinki w kościele, a także stroiki. Za chwileczkę będzie konkurs i rozstrzygnięcie tego konkursu, a w międzyczasie posłuchamy, to bardzo prosimy, żeby dzieci się przygotowały, były tutaj bliżej, te, które wiedzą, że zostały wyróżnione, że mają nagrody, a słuchamy teraz zwyczajów kolęd, wspólnie kolędując z kapelą góralską Czardasze z Czarnej Góry. Jeszcze muszą się nastroić, to możemy tak a cappella zaśpiewamy, jest nas tak wielu, tę pieśń, która mówi o dzisiejszym święcie. Nie mam śpiewnika przy sobie, ale spróbujemy. Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcie nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Zapadział na zdjęcie i zdjęcie.
No właśnie, śpiewniki mamy, a znamy tylko jedną zwrotkę. Prosimy następną e, kolendę w wykonaniu zespołu, a my przygotujemy się do rozstrzygnięcia tego konkursu.
Do przodu tam trzeba iść, a nie stać na końcu.
Ciężko.
Ona ciekawe jak.
A wczoraj wieczora, a wczoraj wieczora z niebieskiego tora, z niebieskiego tora, przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Pana rodzi syna, Pana rodzi syna.
Pastuszki, pospiesznie pastuszki. Natychmiast pastuszki, natychmiast pastuszki, spieszą z całej duszy, spieszą z całej duszy.
W chwili ciszy ja chciałem jeszcze przypomnieć, że każdy orszak Trzech Króli ma także cel charytatywny. Po placu za chwileczkę przejdzie młodzież z naszej parafii i w tym roku wszystkie orszaki zbierają na pomoc stypendialną dla zdolnych dzieci i młodzieży w ramach Fundacji Nowego Tysiąclecia. W ten sposób budujemy piękny pomnik błogosławionemu Janowi Pawłowi drugiemu. Zachęcamy do wspomagania. Gdzieś na placu już powinni młodzież z tymi puszkami się pojawić. Bardzo proszę, żeby jeszcze prosić o takie naklejki, ale widzę, że już wszyscy prawie mają. Czy już możemy trochę rozstrzygać ten konkurs? To chociaż trójkę pierwszych dzieci. Bardzo prosimy panie nauczycielki, panią dyrektor ze Szkoły Podstawowej numer trzynaście i panią z Towarzystwa Tomaszowskiego Charytatywnego. To towarzystwo przygotowało właśnie prezenty i podziękowania dla tych dzieci. Bardzo prosimy.
W okresie Świąt Bożego Narodzenia w Szkole Podstawowej numer trzynaście odbyły się trzy konkursy. Na najpiękniejszy stroik świąteczny i bombkę oraz koronę królewską, których celem było kultywowanie i podtrzymywanie tradycji i folkloru związanego ze świętami Bożego Narodzenia oraz prezentowanie osiągnięć twórczych dzieci na forum szkoły i w Kościele Najświętszego Serca Jezusowego. Wytwory prac dzieci ubogaciły wystrój szopki w tutejszym kościele.